Cześć, siemaneczko, w środę zaczynamy kolejny dzień z nami. A co dziś będziemy robić? Najpierw lecimy na składnicę, weźmiemy resztę tych części, żeby już było wszystko skompletowane do TDK. Zalecimy, kupimy farbę do łyżki. No i jak wrócimy, będziemy wozić gnojowice pewnie, bo chłopaki mają dzisiaj już te próby pobrać. <clears throat> Jak pobiorą, to będzie można lać gnojowice. Także coś się będzie działo, coś tam nagramy. Myślę, że nie będzie nudny. Także co, widzimy się przy robocie. No i pompujemy! Otwarte, otwarte od tych gamoni. Tutaj trochę większość wody. Ale muszę jechać po te ruszta w końcu, bo muszę byki wiązać do jeziorka. Dwa ruszta potrzebuję, 80 na metr, bo dwa pękły. Znaczy jedno pękło, nie, dwa pękły, dwa pękły. To trzeba ze 3-4 kupić, żeby w zapas było. No i tak to się tutaj pompuje. Zaraz wylejemy, wymieszamy trochę. Bo nie chce mi się mieszadła wkładać na razie. I tu mamy ruszt żeliwny i stoją na uwięzi, na łańcuchach, a tam mamy... A tutaj mamy ruszt betonowy i chłopaki stoją luzem. To i to fajna sprawa, większe lepiej rosną na uwięzi, bo wiadomo, nie brykają, nie skaczą, a lubią to robić. Rurę muszę wymienić, bo oryginalnie dali takiego krótkiego pierdka, dokupiłem i złączyłem, ale to nie jest dobry pomysł. Znaczy, jest dobry pomysł, ale dokupię drugie tyle, co tej niebieskiej mam i zrobię złączkę tutaj, żeby można było ją rozdzielać. Taką na spinki, bo no samemu załadować taką kichę na beczkę to jest wyzwanie. Jeszcze jak się oklei gównem w środku, to w ogóle. No. No i taka oborka z... Tam kiedyś się pytali mnie, żeby nagrać jakieś tam prezentację, taka obórka zrobiona ze starej obory. Tu kiedyś krowy mleczne stały i stały dupami do siebie. Wyciąg był tutaj. No oczywiście analogicznie tam była gnojownia i pół podwórka było zawalone gnojownią. A teraz jest fajniej. Dobra, idę zobaczę, bo pewnie pełno.
No już prawie. Zaraz będziemy mieszać. Trochę ten chorzów się rozbije na wierzchu i lepiej będzie pompować. Zostało mi jakieś 5-6 beczek. I to wsio. Ogólnie tu jest niepozorne te szambo, ale trochę wchodzi, bo tu jest zawelbowane. To nie jest tylko kanał, tylko jest zawelbowane. Z tyłu jest szambo stare po krowach i tu całość jest, tylko pod korytarzem nie ma. Trochę nad tym posiedziałem, jak to robiłem, wykopać w środku budynku. Ale było warto, bo nie trzeba tak często wozić. Jakby był tylko ten kanał, to mało co tu by weszło. A uwierzcie mi, że to szybko się zapełnia. Jak jest pełna obsada, to towaru chłopaki robią. Kuzyn samolotem lata. Czwarty pokos leci. A ja zupę wożę, bo jeszcze pszenżyta nie posiałem, korła. Chłopaki tam właśnie próby pobierają, już mogę wozić. O, coś jest, korwa, no nie ma licho. Będzie co wozić. O. Linie lotnicze. O, działamy, działamy. Terminy gonią. Też do koszenia trawy sporo jeszcze jest. Ale ma być, słyszałem, że ma być po niedzieli, pod koniec nawet października zajebista pogoda, to jeszcze się ogarnie. Do listopada. Ogarniemy ten temat. Jeszcze hektar ziemniaków do wykopania. Kurwa, ktoś mnie kartofle kradnie. A nie, to doktor Gleba próbki pobiera. Chodzimy. Zostało mi jakiś hektar do zawiezienia. Ale trzeba iść się pomału oporządzać, ostatnio wylewam. I spadamy na bazę, nie Franio? Franio jeździ z tato. No, tu było lane już. Teraz wożę od krów. To taka bardziej gnojówka. Ale pełno jest, to trzeba wylać. Tam swoje właściwości na pewno też jakieś ma. Jakąś tam moc, a tu obornik był dawany pod co roku.
A kurde, muszę iść przełączyć. Nie przełączyłem, dobra. Zaraz wracam. Mam tylko kotły po zwierzynie. Teraz bezorkowo. Sianie pszenżyta. Tam jest więcej. Będzie się ciągnęło tym stopkowym siewnikiem. Pewnie po uprawie jeszcze trzeba będzie talerzówko polecić. Ale to zobaczymy. Tu zlane. Trochę ponad jak hektar. Trzeba przywieźć jeszcze. No to już jutro się dokończy. No, my tu zapomnieliśmy z Franiem wam pokazać za dnia tą łyżkę, nie? Stawiłem na razie ją pod dach, żeby mi nie zerdzewiała. No. O, możecie odniesienie od koła. Kawał krypy. Farbę kupiłem dzisiaj. Nitro, odtłuścimy. Podkład epoksydowy. Dobrze, trzeba to pomalować. Dobra, idziemy się oporządzać. Nie, Franiu? No i dobra, po dojonku można coś podziałać. Mamy sprzęgło. Tu jest wycentrowana tarcza, tu wszystko jest poustawiane. Tylko tą trzeba było, żeby, wiecie, łatwo się społowiło. Najlepszy sposób to jest zrobić taki wałek. Tu mam wymiar. I tu końcówkę trzeba stoczyć na wymiar łożyska podporowego i dalej stoczyć na wymiar tarczy. Miałem taki wałek gdzieś, ale nie wiem, gdzie go wwaliłem. Nie chcę mi się szukać, zaraz tutaj zrobimy drugi. Chwila, moment i może się uda.
O, jeszcze trzeba walnie. O. Ogólnie to ja jakimś tam tokarzem nie jestem, to kurde ten. Tak dla zabawy. Może jakiś inny nóż.
No to ten trzeba założyć. Tokarka jest, to trzeba się uczyć. Kupiłem sobie zestaw chińskich noży, żeby nie było szkoda. Tokarka gdzieś tam na szrocie stała. To wyklekotana też jest, ale do takich pierdół zawsze coś tam można sobie się pobawić. A że na warsztacie miejsce... No, mi się wydaje, że ten nóż będzie lepszy do tego. Na warsztacie miejsce jest. No, może być. To można wykorzystać. W szkole była tokarka, tylko z tym uczeniem było gorzej, bo jak my chcieliśmy toczyć, to mówili, że nie mają pieniędzy na materiały, kurwa. Kazali kostkę czyścić. A teraz by się przydało. No teraz zobaczymy. Nie. A tu co mamy? Na tym szło lepiej, ale już on też jest zdarty. Korła jeszcze nie stoczy tego. A ten co za jeden? To jest druga strona. Nie, to tylko ten. Tylko ten zostaje. Dobra, tym domordujemy. On już... Ktoś tu już kurwa był. O, uszczerbany jest. Ktoś się bawił. Zresztą ten też. Powinno być jeszcze i chłodziwo, bo ta kurwa się nagrzewa. I się niszczy. Nie, ona musi być niżej. O, tak.
Zróbmy to tak. Dobra, zmorduję to i włączę. Pokażę wam, jak wyszło. Nie wiem, czy nie za krótko tu będzie, ale zaraz zobaczymy. O tyle trzeba.
Jeszcze trochę trzeba poprawić, kurka wodna. Już, już, tylko, tylko. No. Dobra. Mamy to, że tutaj on nam się ładnie tarcza ustawi. Teraz na to wlatuje całe kurka wodna sprzęgło i tylko skręcamy. No. I gra gitara. Kurde, patrzę, że jest trochę inne jak miałem. Tutaj niby jest oryginał CNH. Tu naklejka jest o CNH Look, ale tu jest odlewane łapki, a tu są blaszane korła. A tam mam całe odlewane. Wszystkie 6. Czemu to tak? Dobra, nieważne. Śrubki, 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 śrubki. Zaraz śrubki weźmiemy. Przykręcimy. No i sprzęgło mamy zamontowane. Blokady wypadły.
Wałek zostało tylko wyciągnąć. Tam miał skubany zadzior gdzieś, teraz będzie blokował ten zadzior. Muszę dwoma rękoma albo łapką jakoś. Młotkiem postukać. Kurde, 10% baterii zostało. Zaraz go wyciągnę, dziada. Dobra. Sprzęgło zamontowane. A tutaj nie będę składał, bo poczekam jednak na ten synchronizator i złożę z nowymi hamulcami na starej przesuwce, tylko zabiorę te hamulce i tak to złożę, bo jeden jest dobry, a jeden taki średni. Ten jest taki średni. I za dużo to roboty, żeby to za 900 się zastanawiać. Może działać, może nie. No i dobra, na dziś to tyle. Także co? Pozdrawiamy wszystkich widzów, zapraszamy na kolejne daily vlogi i widzimy się wkrótce. Trzymajcie się, cześć.